Pierwszego dnia dałem z siebie wszystko. E, wyszło w sumie dużo fajnych rzeczy, aczkolwiek zawsze się znajdzie coś, co można poprawić. E, nauczyłem się na swoich błędach, przegadałem sprawę z trenerką, poćwiczyliśmy, a dnia następnego poprawiłem, co się udało poprawić, więc ja ze swojego występu jestem zadowolony. Dałem z siebie, myślę, sto dwadzieścia procent. E, szczerze mówiąc, e, jeżeli chodzi o występy pozostałych zawodników, to jest to niemałe wydarzenie, ponieważ pierwszy raz od wielu lat jest aż dziesięciu zawodników. Można było, e, zobaczyć, e, różnorodność. Każdy układ jest inny, niepowtarzalne tranzycje, dobór elementów. Jest sprawa naprawdę fascynująca, a przede wszystkim, e, jest zabawa w rywalizacji. E, organizacja sama w sobie jest, e, całkiem w porządku, e, aczkolwiek zdarzały się opóźnienia i obsuwy czasowe, no ale zwykle tak bywa na takich dużych, e, wydarzeniach. Trudno jest, by trzymać się co do limitu schematu.